Okej, to jeszcze raz. Dzień dobry, witam Was na moim kanale Karol na Rowerze. A dzisiaj popajdurzymy o tym, co ostatni miesiąc działo się na moim kanale. O hejcie, o, o filmach i ogólnie jak to robię te filmy, że tak masowo ostatnio wypuszczam. Chociaż ostatni tydzień był oznaczony przerwą. Musiałem odpocząć rzeczywiście. Na niektóre rzeczy muszę przemyśleć, jak to zrobić, żeby te materiały rzeczywiście były lepsze. Dobra, no to jedziemy. Zaczniemy od tego, że iść gdyż, ponieważ mamy no ostatni miesiąc bardzo był produktywny. Dużo wyświetleń, to te wyświetlenia się utrzymują. I pomimo prostoty tych materiałów, bo nie będę okłamywał, że to są jakieś mega trudne, ciężkie materiały. Na bieżąco analizuję to, co jest w katalogach. Więc powiedzmy sobie szczerze, jakbym się przygotowywał lepiej do tych filmów, może by były bardziej sformułowane w treść, ale tak to też możecie w miarę na bieżąco widzieć, co ja naprawdę uważam na temat danego produktu. Jakby cokolwiek słyszycie, to jestem naprawdę usatysfakcjonowany. Właśnie, słyszycie. Przerwa ostatnia była przez to, że no, miałem błędy w plikach i parę filmów mi się po prostu usunęło. O, rokowizja. O, tutaj będzie lepsze. Lepiej mnie słychać, ale ten napęd też wymaga nasmarowania. Ach, muszę trochę się zadbać o ten rower. Po pierwsze, mam problemy ostatnio jakieś z kolanami i to chyba będzie się wiązać z pozycją konkretnie na tym rowerze, że muszę poprawić rzeczywiście tą pozycję i jak już to wszystko sprawdzę, to wtedy Będę mógł swobodnie przemieszczać się po mieście. Nawet zdarzyło się tak, że wczoraj pojechałem sobie tramwajem do pracy, co nie wiem, czy nie będę zimą w sumie uskuteczniał, ponieważ to jest dla mnie najlepszy motywator do czytania książek. Że po prostu w domu jakoś mam problem z milionami myśli, a w tramwaju zakładam po prostu słuchawki, puszczam lofi beat i słucham, co tam się, i czytam książki. Jeżeli chodzi też o same książki, o same historie. No, ale w każdym razie będę musiał rzeczywiście zająć się tym rowerem, przede wszystkim pozycją, no i napędem. Na razie nie zmieniam tego napędu, e, chociaż linki pasuje rzeczywiście, bo to by po prostu poprawił mój komfort w bardzo niskiej cenie. Szczególnie, że linki i owijki mam w domu, co nie? Jakby to miało się wiązać z dodatkowymi kosztami, to jeszcze bym się zastanawiał. A tak, to panie, może rzeczywiście jutro w końcu bym to zrobił. By żyło mi się lepiej po prostu. Zajmę się tym rowerkiem. Ale jutro też muszę gdzieś jechać po prostu, bo przez to, jak to kolano wygląda, nigdzie ostatnio nie byłem i tak chyba trzeba się zrelaksować i gdzieś pojechać. Lewa, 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 lewa. Dziękuję. Tutaj państwo przejdą, a tutaj się nie wbije. A. Wystarczy, że dojadę tu. Dobra, wepchałem się w lukę. Szczególnie, że koleś jedzie prosto, to tym bardziej ja sobie wybaczam. Dobra.
Więc co tam, co tam słychać, stare? <laughs> Ny, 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 ny. No, w każdym razie muszę gdzieś jutro pojechać i chyba jutro pojadę, pouzupełniam parę punktów na odznaki. W ogóle sprawdzę, czy już mi się coś nie należy z tych odznak. No i ogólnie plan jest taki, że jest szeroko. On tak... Dobra, ja też może... Ale rzeczywiście jakby to było... Nieważne. Takie wyprzedzanie w imię... Nieważne, dobra. Ja też się mogłem ciut bardziej przewidywalnie zachować, ale... Dobra, dojeżdżam do skrzyżowania kolejnego. Co tu jeszcze mogę powiedzieć ciekawego na temat kanału? Że muszę jakoś wymyślić nowy patent na, na te filmy takie quasi podróżnicze. Eee, oglądałem ostatnio film Sauduro, który dzisiaj leci swoją drogą. W sensie Hauduro jako wyścig, a Hauduro e, oglądałem ten film i oglądałem ostatnio film pewnego youtubera i mam tą taką manierę, której właśnie nie lubię. I muszę wymyślić jakiś sposób nagrywania i narracji filmów, żeby to nie było takiej monotonnej gadki oraz żeby natłok materiału nie powodował, że nie będę mógł tego zmontować, bo to jest duży problem tych czwartkowych materiałów, że one się nie pojawiają, że mam dużo rzeczy nagranych, ale ciężko mi się to montuje.
Ale co mogę powiedzieć o bajdurzeniu? No, bajdurzenie, no to po prostu jak mi się będzie chciało, będę nagrywał. Jeżeli chodzi o podsumowanie, będę nagrywał. Dzisiaj wleciał film o rowerach za trzy tysiące złotych używane. Mam dwa problemy z tym filmem. To znaczy miałem dwa problemy z tym filmem. Tego, co dzisiaj wleciał, nawet nie przeglądnąłem. Wymyśliłem nowy patent. To znaczy ten patent wymyśliłem już jakiś czas temu. Ech, tylko nie chciałem go używać. Ale w sumie dzisiaj już się przełamałem. I jeszcze bardziej u-, usprawnia mi to nagrywanie. Więc tak będzie się pojawiał. O fuck. Jak z czasem, bo... No, wyprzedzaj. pięćdziesiąt jeden. Nie najlepiej, panie Karolu. Co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Że no, muszę też wymyślić nowy sposób. Może rzeczywiście te filmy z elektryków będą bardziej dopracowane, ale tak na dobrą sprawę pojawią się dwie marki takie polskie, bo już nagrałem film, ale w sumie nie jestem do końca zadowolony, więc zrobię bardziej podsumowanie tej całej marki, tych dwóch marek, jakieś moje przesłanie do tych marek. Może Utopię też zrobię. O, nie najgłupszy pomysł. Więc i zrobię też martesowe. Dobra, jeszcze parę odcinków się pojawi. No na pewno pojawi się cross. Zrobię Gianta. Te sobotnie filmy też się będą pojawiać. Tylko fajnie, jak mam jakiś pomysł na dany film. Jak szukam już jak, mm, potencjalnie właśnie pod daną osobę. Bo tak, nawet w przypadku tej szosy miałem o tyle problem, pod kogo skierować tego filmu.
A tak, to zawsze można jakoś lepiej doprecyzować swoje myśli, bo inaczej będziemy szukać roweru vintage na pokazówę. Inaczej będę patrzył na szosę, która ma być lekkim rowerem do miasta, a inaczej rower jako pierwszą szosę. No, wyhamowałeś. Idź. No. Nie wiem, czy poruszyłem wszystko. Że muszę dużo rzeczy poprawić. Ech. Macie taki film z Krakowa. To wszystko na dzisiaj. Ja gonię do pracy, więc do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. A zobaczymy, czy coś się pojawi.